Jesienne przygody. W gęstym, malowniczym lesie mieszkał dzik o imieniu Darek. Był on znany w okolicy jako zwierzę o niezwykłym spokoju i mądrości. Jego ulubioną porą roku była jesień, kiedy las przywdziewał swoje najpiękniejsze szaty. Gdy pierwsze liście zaczęły zmieniać kolor z zieleni na czerwień, pomarańcz i złoto, Darek czuł w sercu ogromną radość. Wiedział, że nadchodzi najlepszy czas na relaks i cieszenie się urokami zmieniającej się przyrody. Pewnego ciepłego, słonecznego dnia Darek postanowił wybrać się na długi spacer po lesie. Niósł ze sobą wiklinowy koszyk, by zbierać jesienne skarby. Kolorowe liście, żołędzie, kasztany i orzechy. Oddychał głęboko, wciągając przesycone jesiennym zapachem powietrze. Lubił pielęgnować tradycje jesiennych spacerów, które pamiętał ze swojego dzieciństwa. Jako mały dzik chętnie hasał wśród drzew, a jego rodzice obserwowali go z uśmiechem. Podczas spaceru Darek natknął się na jezioro, na którego tafli odbijały się kolorowe liście. Przysiadł na brzegu i zaczął oddychać spokojnie, słuchając szumu wiatru i śpiewu ptaków. Uznał, że to świetny czas i miejsce na medytację i refleksję. Zanim się spostrzegł, w jeziorze migotały już ostatnie promienie zachodzącego słońca, a niebo nad lasem przybrało pomarańczowy kolor. Dzik podniósł się, zabrał koszyk ze swoimi skarbami i ruszył w kierunku domu. Na drugi dzień Darek postanowił zorganizować piknik w lesie. Przygotował pyszne, zdrowe potrawy z owoców i warzyw, które rosły w pobliżu. Były wśród nich jabłka, jarzębina, dzikie śliwki, a nawet dwie ogromne dynie, które leśnicy pozostawili w zwierzęcym paśniku. Zachęcające zapachy jesiennych przysmaków przyciągnęły na piknik okoliczne zwierzęta. Po chwili wszyscy siedzieli ramię w ramię, jedli i opowiadali sobie historie zawierające najpiękniejsze wspomnienia związane z jesienią.
Gdy wieczory były jeszcze przyjemnie ciepłe, Darek spędzał je pod niebem pełnym gwiazd. Leżał na miękkim dywanie z liści i obserwował migoczące punkciki, które układały się w różne kształty i konstelacje. Czuł wdzięczność, że może podziwiać tak wspaniały spektakl i jest częścią tej pięknej natury. Z czasem dni były coraz chłodniejsze, a deszcz padał coraz częściej. Darek nie przejmował się tym zanadto. Siedział pod osłoną drzewa, słuchając dźwięków kropel deszczu, które spadały na liście i wybijały delikatny rytm. Deszczowe dni były świetną okazją do czytania ulubionych książek, prowadzenia dziennika, tworzenia ludzików z kasztanów i żołędzi i snucia marzeń. Jesień w lesie była pełna magicznych, spokojnych chwil. Miłość i szacunek wobec przyrody sprawiały, że Darek potrafił w pełni cieszyć się każdym jej dniem. Dzik wierzył, że jesień jest czasem, w którym proste przyjemności mogą budować nasze szczęście, a zmieniająca się przyroda zachęca nas do wyciszenia i odpoczynku. Odpręż się jeszcze bardziej, słuchając innych bajek i medytacji i subskrybuj ten kanał. Dziękuję, że tu jesteś.